Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym odcinku specjalnie na waszą prośbę przygotowałem wszystkie lokalizacje barwników kolorowej rysunkowej ryby. Jeśli jesteście już w trakcie poszukiwania konkretnych barwników rysunkowej ryby, znajdziecie je poprzez wyszukanie konkretnej nazwy. Natomiast w tym filmie wszystkie barwniki będą alfabetycznie. Pamiętajcie, że krople kolorowe możecie uzyskać przykładowo ze skrzynek lub artefaktów obcych. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Kolejna lokalizacja z farbkami, tym razem żółtymi, znajduje się pod zielonymi żywopłotami. Pierwszy barwnik, drugi jest w domku. No i trzeci znajdziemy tutaj obok. Kolejne kolorki, tym razem fioletowe. Sklepowa sadyba. Pierwszy. Drugi, trzeci się znajduje tutaj nieopodal. I misja zrobiona. Kolejny kolor. Diamentowy niebieski. No. Tutaj będę musiał się natrudzić z tym. Dobra. Czy złapię? Złapałem. Drugi i trzeci na dole. Tym razem kolorki żółte, pomarańczowe chyba. I trzeci, ostatni kolorek zrobiony. Czerwone kolorki.
No, gdzieś tutaj w tym budynku albo za tym budynkiem powinny być. Fajnie, że to już strefa jest. Fantastycznie. Tam na dachu oczywiście kolorek musi być. Pierwszy. Na drugi już widzę. Również na dachu. Czerwony kolor na czerwonym dachu, no. Smart.
Działa, działa.
I ostatni tutaj. I zebrany.
Gdzie w ogóle są legendarne wyzwania?
Biały barwnik. Lecę po drugi biały barwnik. Widzicie drugi biały barwnik? Jest tutaj biały barwnik.
Ja nie mam, bo ja nie mam karnetu.
No i niestety po trzeci biały barwnik wystarczy, że będziesz miał rybę. Nie wiem, czy tam ryba jest. Ryba jest chyba jednak z karnetu. Trzeci jest na szczycie. No już mi zasuwa po niego, no.
Ten do strefy poszedł. Ej, a strefa wali po 10.
Po 5 na razie.
5.
O, nie wrócę już.
Nie. O, zostań w strefie. Chociaż w
Nie wrócę.
Ty.
sumie nie, dobra.
Frosty zginie.
7, 6, 5, 4, 3, 2.
Nie, na styk. Umie się wyjmować na czas.
Ale się szybko te zadania robi.
Patrz, patrz, widzisz? Widziałeś to? Mówię, jest coś o wyjmowaniu na czas. Kolejny barwnik, tym razem zielony, możemy znaleźć na kukurydzianym kompleksie. Pierwszy, drugi, nie wiem, czy trzeci barwnik przypadkiem nie jest tam w tej szczelinie. Więc się okaże. A nie, tam jest zielony barwnik na samym dole. Się tak maskuje.
A to na minimapie widać.
Tak, jest oznaczony, ale musisz być blisko tego, wiesz? Dobra, i trzeci zielony barwnik zebrany.
O, to jest.
Kryształowy niebieski. No, oczywiście, że w tunelu. I uwaga. Krystaliczna błękit. Krystalicznego błękitu. Jeszcze inaczej. No, od razu można wyskoczyć tutaj na paskudną przystań.
Taka kolejna ciekawostka, jeśli macie zakupioną rybę kreskówkową, to na mapie zostanie wam odsłonięty taki wskaźnik <clears throat> z farbami do kolorowania tej ryby. Butelki liściastej zieleni. Tak zwana. Kolejna gdzieś jest obok, proszę bardzo. Kolejna. I jeszcze jedna tutaj. Kolejne barwniki, tym razem fioletowe, znajdziemy tutaj obok kościanych krańców po lewej stronie. O, tym razem nie leżą na ziemi. Są w tunelu. Tutaj, dobra, jest. No, strefa już bije po dwa. Mega. A wszystkie barwniki są w tunelu. Dobra. Muszę szybko lądować. Trzeci barwnik znajduje się gdzieś tutaj nade mną. Dobra. A, wprost w tunelu, dobra. Spoko, zdążę zebrać. No i trzeci fioletowy barwnik zebrany.
A strefa już idzie.
Następnym kolorem jest zamarznięty, mroźny błękitny. O. No to wszystko po kolei stoi w jednej linii. Mroźny błękit. Kolejny mroźny błękit. Widzę, widzę. Caddy Pink. O, kolego. Przytulnego różu. A, wszystko w jednym tym. W jednym kominie.
Kolejnym kolorem jest Desert Sand. Oczywiście musi ktoś do mnie strzelać. Pustynny piasek. A, czyli to jest wszystko w tej próbce. W tym tunelu. No i przechodzimy do następnego.
Dziwne.
Oliwkowy. Rekrucka zieleń. Proszę. Nie wiedziałem, że jest taki kolor. Dla mnie to wygląda jak jakiś oliwkowy. Rekruckiej zieleni. I trzeci. Czas lecieć po biały. Kolejna lokalizacja, tym razem z czerwonym barwnikiem. Kolego, zostaw mnie w spokoju. Bo nie odpuści. Dobra, gdzie jest ten barwnik? Pewnie gdzieś na górze. Dobra, jestem na samym szczycie. No, uwielbiam to strzelanie się strzela.
A tego barwnika dalej nie widzę.
W mapie masz przecież.
Tak, jest zaznaczony, wiesz, ale to jest tyle pięter, to pokazuje nam budynek.
A tam nie było żadnego piętrza. To nie jest piętro, tylko w tym budynku niżej.
A, to jest na dole, dobra. Okej, widzę.
Tych botów się w ogóle nie da wtrafiać, zauważyłem.
No ładnie, kolego.
Nie, botów się ciężej wtrafia niż normalnych ludzi.
Prawie mnie ściągnął. No i zaraz pokażę lokalizację trzeciego barwnika. Trzeci barwnik jest tutaj. Kolejna lokalizacja, tym razem z czarnymi kolorakami.
A Frosty gra cały czas z jakiej okazji?
Gdzie są na ziemi te kolorki? A, w powietrzu jest. Nie zawsze są.
A gdzie jesteś? A to tam mnie jeszcze nie było.
I trzeci czarny kolorek.
Zbiorę następny, to ci powiem.
Dobra, to jest Ruby Red.
To możliwe.
Ruby Red przed latarnią. Rubinowej czerwieni.
Tak, rubinowa czerwień.
Czy kolejny jest na górze?
Tak, trzeba wejść na samą górę.
OMG.
A potem trzeba będzie zejść.
Jest. W połowie.
<laughs> U samej góry.
No, czyli przed latarnią jest trzeci. Okej. Rubinowa czerwień. No, całkiem spoko. No to przechodzimy do następnego koloru. Czerwony kolor Knighty Crimson na zamku. Rycerski, karmazynowy rycerski. A gdzie jest ta trzecia?
U góry tu.
Idę. Na samym szczycie?
Nie, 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 tutaj. Na tym piętrze tutaj byś miał w tym miejscu.
Padnę. W którym?
No tutaj.
A, za tymi. Nice. To lecimy szukać następnego. Ślurpowy turkusowy. Uwaga.
A może...
Siorbowanego turkusu. Kolejny. To teraz czas lecieć po zielony.
I do rybki.
No proszę. Dobra, czyli na slumsach.
Tak, slumsy.
Pewnie tutaj na dole będzie.
I w sumie tutaj jest jeden.
A, jest, już widzę.
Znaczy,
W powietrzu.
to ja ląduję od razu na nim.
Czyli zbieramy... No, to są niby zielone kolory.
Zgniłej zieleni.
Zgniła zieleń. Tutaj na dole jest buteleczka. I trzeci kolor zgniłej zieleni jest również tutaj. Na fundamentach. Dobra, trzeba wyruszyć po kolejne. No już sobie przez przypadek sam zebrałem. Tu był jeden kolor. Żółty. Co kolejny.
O kurwa, to na piszczącej trzeba zebrać drugi. Aha. A to lecę szybko na piszczącą.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!